Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie przedstawię Wam rzeczy, które robią dziewczyny, więc jeżeli Ty jesteś dziewczyną, to zostaw w komentarzu serduszko, a jeżeli jesteś chłopakiem, to nie wiem, po prostu coś napisz, a ja wtedy też Ci dam serduszko. Zapraszam Was serdecznie do lajkowania, subskrybowania mojego kanału i przede wszystkim do udostępniania tego filmiku. Także serdecznie Was zapraszam do oglądania. Lecimy z tym tematem. Dobra, idziemy biegać. Jestem przecież fit, zdrowo się odżywiam. No i sportsmenka, wiadomo. No to idziemy. Dobra, to czas nagrać snapa. Dobra, nagrałam snapa, że już niby biegam, a teraz idę coś zjeść, bo jestem naprawdę głodna. O matko, mamy klepsydrę, muszę jak najszybciej do niej zadzwonić. Halo, słyszysz mnie? Kobieto, mamy klepsydrę na snapie. No mówię ci poważnie. Tak, wyślij jak najszybciej. No to na co czekasz, wysyłaj, pa! Matko, co za człowiek! Czy ona w ogóle nie może użyć chociaż raz tego snapa na dzień i wysłać głupie dni? Oh, jak stracimy 600 dni, to ją zamorduję. No nareszcie wyszedł nowy sezon serialu, muszę go jak najszybciej obejrzeć, bo jestem tak ciekawa, co się będzie w nim działo. Dobra, dzisiaj obejrzę dwa odcinki, bo jest godzina, dobra, 19, to dwa odcinki tak max obejrzę. I no, idę spać, bo naprawdę i tak jestem zmęczona po szkole. Dobra.
A few moments later.
Dobra, już wystarczy, bo moje oczy ledwie żyją. Miałam obejrzeć tylko dwa odcinki, a zeszło na 7. W ogóle, która jest godzina? Serio, druga? A jutro mam tak ważny sprawdzian. Tak to właśnie jest. Uwaga, uwaga! Mała przerwa w filmie na reklamy, a mianowicie proszę Was, abyście udostępniali ten filmik, ponieważ YouTube bardzo ucina mi zasięgi i przez to bardzo dużo moich subskrybentów po prostu nie widzi tych filmików, więc udostępniajcie go koniecznie, jeżeli Wam się do tej pory podoba. Zapraszam Was do dalszej części filmiku. Nareszcie kupiłam sobie coś nowego, już tak dawno nie byłam na zakupach. Teraz będę w tym chodzić cały dzień tylko po to, żeby się pytać, czy im się podoba i pochwalić nową rzeczą. Hejka kochani, popatrzcie się, co mam na sobie. Mam sukienkę, którą dzisiaj kupiłam, także piszcie, czy Wam się podoba, bo mi się bardzo podoba, jest prześliczna i będę Wam odpisywać na priv, jeżeli będziecie mi pisać. Także czekam na Wasze wiadomości. Muszę sobie zrobić jakieś ładne zdjęcie na Insta, bo dawno nic nie dodawałam. Obym nie zrobiła dzisiaj znowu 1000 zdjęć i nie dodała żadnego. Tym razem się uda na pewno. Dobra.
Kurde, te włosy muszą tak przeszkadzać. Wezmę może z tego profilu, będzie lepiej. Głupich zdjęć też nie zabraknie, więc... Jeszcze może ten profil, bo chyba mi lepiej wychodzi dzisiaj.
A few moments later.
Dobra, wystarczy. Myślę, że na pewno coś wstawię na tego Instagrama w końcu. No nareszcie zrobiłam te zdjęcia. Mam nadzieję, że jakieś znajdę ładne, chociaż jedno. Dobra, może zacznę tutaj. O matko, wszystko rozmazane i takie brzydkie. Nie zostanę chyba modelką. Nie, wyglądam jak ziemniak. Dość tego, wszystko usuwam. Nie nadaje się kompletnie na to, żeby robić zdjęcia na Instagrama. To już na tyle z filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Udostępniajcie go, subskrybujcie kanał i zostawiajcie łapeczki w górę. I napiszcie w komentarzu, jaki chcielibyście kolejny film zobaczyć na moim kanale. Jeżeli będą fajne pomysły, to Wam przypnę serduszka. No i zapraszam Was na moje social media. Tutaj Wam się gdzieś wyświetlą. Koniecznie tam wbijajcie, bo bardzo dużo się tam teraz dzieje. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!